Siemandero, witam was.
Witamy serdecznie.
Dzisiaj odcinek ze złomem. Tutaj mamy wanienkę. Musimy ją przygotować.
Musimy opukać z gruzu, który tutaj jest przyczepiony.
No. O, ładnie idzie. Tu mamy młoteczek, który już Kuba pokazywał z odzysku.
Tak, no. Ja go wyłowiłem, a tata go oprawił. Elegancko. Sprawdza się.
O, to wyzbieramy.
Wanna ciężka, żeliwna.
Ła, żeliwna.
Wydaje się, że jest mała, a tu kurczę ona waży. Jak ty, tato, ją wcześniej załadowałeś sam do busa? Uważaj z tyłu.
Sposoby.
No.
Teraz zeprzyj sobie tam na samochodzie, musisz wejść. O, podniesiesz?
No.
Dobra, dobra.
Do góry, do góry. No tutaj futryny wczoraj dostaliśmy od kolegi Adriana, pozdrawiamy, dziękujemy. Solidna dawka złomu. No i to zajmiemy się teraz ładowaniem złomu z magnesu. Mamy
O, to jest wszystko z rzeki.
wszystko rzeczne, tak. Niebezpieczne.
O.
No gwozdyków trochę też. Z tym wiaderkiem trzeba było wrzucić.
Dobra.
Do środka, do wiaderka można wrzucić coś. O, a stąd jeszcze da się odzyskać.
O, kawałek tej stopy.
No, stopka. To 12,5 kg.
I ten sworzeń od koparki chyba.
No, otworzę od koparki.
Śruby. Ła, to też z 2 kg.
Tak, tak, to jest gruby złom.
Oj, tu te szyny. To ich tu włożymy.
O kurde.
Znowu pełna wanna złomu. 2,5 metra wysokości.
<laughs> Boże.
A to worek ma, patrzcie ile.
Ja to mam 3 metry.
<laughs> No, wszerz. No, wór puszek jest spoko. Zamykamy i jedziemy. I jeszcze patelnia. Zapomnieliśmy o patelni.
Z tyłu nam złom gra ładnie.
Dźwięczy. Podążamy, bo dzisiaj jest sobota i zamykają niedługo.
No właśnie i tak, takie tempo szybkie jest.
Na szybkości.
No, dzisiaj utarg taki mamy dość spory, 223 zł. Dzielimy to na 3, czyli tak, 70 zł na schronisko, 70 zł na tę czwórkę, żeby miała za co jeździć, no i 70 zł na mój samochód, który też jeździ na magnes.
No troszkę więcej niż 70.
No. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.
No. No, do zobaczenia. Wszystkiego najlepszego wam życzę.
I miłego dnia, pozdrawiamy.
Miłego dnia.
No, bierzemy jedzenie dla piesków.